Kochani, dzisiaj wiele recept dostaniecie. Szczypta tego, szczypta tamtego. Różne receptury na to, jak sprawić, aby małżeństwo było mocne. Wszystkie one na pewno ze szczerego serca, wszystkie one poniekąd prawdziwe, ale one wszystkie muszą być jeszcze w cieniu Chrystusa. Nad nimi wszystkimi, nad tymi receptami, dobrymi radami musi być Chrystus. Za chwilę zobaczycie, jak wasze dłonie będzie oplatała stuła. Stuła, która jest znakiem dłoni Boga, spoczywającej na waszych dłoniach. Ta dłoń, choć stuła się rozwinie, pozostanie. Ta dłoń będzie zawsze. Nawet statystyka to potwierdza, że jeśli małżeństwo poświęca choćby 5 minut modlitwy każdego dnia, to o 80% wzrasta prawdopodobieństwo wytrwania wobec trudności. To nie ja wymyśliłem, to Urząd Statystyczny. A więc czy warto? Myślę, że warto, bo 80% to dość sporo.
I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Porad, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Katarzyno, przyjmij tę obrączkę
Karolu, przyjmij tę obrączkę
jako znak mojej miłości i wierności.
w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Powitajmy nową, młodą parę.
Something tells me there's a good time coming, just wait and see. You got to put a little faith in something, might as well be with me. You feel it when the bass starts grooving, go ahead and move your feet. Around here we ain't afraid of nothing, dancing like no one sees. I feel free, so free. So free. Yeah, yeah, yeah. I feel free, so free.